Siema, od jakiegoś czasu chcieliśmy zacząć nagrywać różnego rodzaju filmiki w tematyce siłowni i tym podobnym.
Postanowiliśmy zacząć od kupna statywu i nagrania pierwszego treningu. Widzowie, kupiliśmy statyw.
Dawaj robimy testa teraz tutaj.
Statywu?
No, tak o tutaj w jednym miejscu staniemy.
Dobra. Dobra, Maciek, ty, ale to wygląda fajnie. Żeby tego nie jebać zaraz. O, jakie to długie. Czekaj, bo tu jeszcze się rozwija. Czekaj. O tak.
Ja gdzie to telefon?
Ale to miało być 2 metry, to człowieku. A, bo my mamy 3 metry.
A tak, mam 3 metry wzrostu.
Ja.
Patrz, to ogarnąłem.
A, dobra. Ty to z góry nagrywasz. Dobra. No ma z 2 metry ma.
No.
No i dobra. No ale stoi. No i dobra, tą lampę weź na razie osobno. Co? Nie. Widzowie, tak jestem sparzony. Bo wczoraj się kąpaliśmy w baseniku i tak mnie spiekło, że jest naprawdę... Jest katorga. Ty rozumiesz? Dwóch debili się na siłownię z jakimś statywem? Bo tiktokerzy wielcy przyszli? Ja dole, Maciek. No ale zobaczymy.
Podrzucić trzeba taką
Potem się będziemy śmiać. Dobra, na siłce się widzimy. Będziemy dać jakiś syf na pakiet.
Przed treningiem postanowiliśmy się zważyć. Z racji tego, że jesteśmy na masie, będziemy się ważyć co miesiąc, a nasze cele widzicie teraz na ekranie.
Na razie jest 97,2. No to ładniutko.
Wczoraj było kilo więcej.
To w butach. 82.
82 równiutkie.
No chuj, robimy rozgrzewkę, a w międzyczasie opowiem wam, co będziemy dzisiaj robić. Dzisiejszy trening zrobiliśmy tylko na wolnych ciężarach, z racji tego, że to nasz pierwszy dzień nagrywek i trochę się wstydziliśmy robić przy ludziach, bo wyglądaliśmy jak geje, z tym statywem i różowym iPhone'em. Także tak, dzisiaj zrobiliśmy takie ćwiczenia jak: zaczęliśmy od martwych, potem przeszliśmy do podciągania się, następnie zrobiliśmy wiosło i plecy zamknęliśmy T-barem.
Po plecach zaczęliśmy robić biceps, dosłownie dwa ćwiczonka. Zrobiliśmy pajęcze chujstwo i jeszcze jakieś młotki. Także miłego oglądania, słuchmany.
Pierdoliłbyś stary tego? Wiewiórkę?
Nawet pięć. Jak byłbyś pingwina, bo są takie pingwiny dwumetrowe.
No to nie.
Pingwina byś mógł.
Bo jakby miał stary 2 metry? A dobra, nie, teraz rozkmina taka. Widzowie, czy my, ale myślisz tak realnie, miałbyś szansę na przykład z szympansem? To jest dobre pytanie zasadniczo. No bo one są silne, nie?
A jakie? A jak dużo?
No szympansy, no normalnie szympans.
No ale szympans wielkości
No nie, no szympans, no wiesz, no nie wiem, szympans.
No goryl jest kurwa wielki, a ty byś najebał?
No. Widzowie, na 50 tysięcy lajków robimy bitkę z szympansem.
No ja myślę, że też by, bo jakbyś był szympansem, to jebał.
Ja bym nie Nie.
A, jednak nie?
Bo to są dużo s***a.
To kapucynkę byś...
Nie, kapucynkę bym nie...
Kapucynkę byś...
Bo mi byłoby jej szkoda. Tak podejrzewam, stary.
Okej.
Ile tu jest na kiju?
Jakby się na ciebie rzuciła, Jakby się na ciebie rzuciła?
Co? Nie najebałbym jej. Nigdy w życiu bym czegoś takiego nie zrobił. Widzowie, jak to jest ciężar 90 kilo?
No, 2 kilogramy, no.
No to chuj. Dźwigamy. Maciek, wywiad środowiskowy, ale nie wiem, czy cię będzie słychać. Co sądzisz na temat galaktyki?
Myślę, że są kosmici.
Nie, chyba cię nie słychać.
Myślę, że są kosmici.
Kosmici są?
Istnieją, no.
Tak? A pod kątem tak gadasz, że są kosmici.
Tak, myślę, że żeby wiedzieli, że mamy jakieś skutki uboczne sterydy.
Ja pierdolę. Gdzie zadajemy?
Mamy balkon nagrywa się?
No ale właśnie o to chodzi, widzowie. Chodzi o to, że wiecie, fajnie też będzie człowiek widział progres. Że wiecie, no teraz podciągam się, nie wiem, z 8 razy. Za pół roku będę się podciągał 8 razy, ale z 20 przypiętą, nie? Chcemy testować nowe sporty, których nigdy nie robiliśmy. Na przykład bieganie, mamy fajny pomysł z bieganiem ogólnie. Chcemy zrobić taki filmik z pany ćpun. <laughs> To na przykład wiecie, że taki pomysł na odcinek, że na przykład ten do przebiegnięcia 100 metrów, na przykład kilometry, 3 kilometry i załóżmy biegniesz to teraz i trenujesz non stop te biegi i na przykład za miesiąc update i monitorujesz progresję, nie?
No. Update.
I ciekawe, czy się coś zmieni.
Daj trzecią, tam ją.
Ale w sumie to jest Masju Sufmanie. Ja. <laughs> A to się okazuje, że ja największy nie jestem na tej kamerce, to nie wyglądam na dużego. No na 0,5 nagrywane człowieku to mnie odchudza. Wywiad środowiskowy. Czy myślisz, że miałbyś jakiekolwiek szanse w walce z kangurem?
Tak, no ja mam kangura.
Największy kangura.
Dobra, a myślisz, że najbyś kajmana? Takiego dużego? Jakbyś był na safari?
To jaszczurka, tak?
Nie, taki mały aligator.
A, kajman to ten mało... Myślę, że tak.
A jak byś to zrobił?
No albo bym go wziął za ogon gdzieś wyjął, albo bym go, wiesz, nadepnął, nie?
Odepnął go, no.
W tym odcinku to by było na tyle. Pamiętajcie o wpierdoleniu się na wszystkie sociale, czyli Instagrama i TikToka. Wypierdolcie w suba i łapę w górę. W następnym odcinku będą już mikrofony, więc jakość dźwięku będzie dużo lepsza. Masuj, suchmanie.